Dzień doberek. Witajcie, kochani. Witam wszystkie moje białe i zielone wróżki. Ach, tych panów, chyba powinna powiedzieć wróżbitów? <laughs> Też witam bardzo serdecznie. Może nie wróżbitów, a czarodziei. I tak czaruję i czaruję. Ach, jakie to wspaniałe. Kochani, kłaniam się niziutko całemu światu i witam Was niedzielnie bardzo serdecznie. Tak z całego serca. A obudziłam się z taką myślą, bo przyśnił mi się dzisiaj mój tata. 25 lat już nie żyje. I tak pytanie jest po tamtej stronie. Oczywiście, że mnie wspiera, bo jakże mogłoby być inaczej. Ale zobaczcie, jak to każdy z nas ma swojego tatę. Miał. I jakie te myśli krążą wokół tego naszego taty. Bo gdyby nie on, gdyby nie mama, nie byłoby nas. A co to tak tu niedzielnie pan hałasuje? <clears throat> Witajcie. Witajcie z dobrą kawą. Ale dyskutujemy, posłuchajcie, dzisiaj z mężem, że może jednak byśmy tą kawę przestali pić. I ile wytrzymamy? No, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tylko jest pytanie, czy wypić zapasy i przestać, czy po prostu, żeby ta kawa stała, żeby na nią patrzeć i nie pić. O, to jest sztuka. Nie sztuka być na diecie, jeżeli się nie chce jeść. Sztuka ogarnąć siebie i coś zmienić. O, to jest sztuka. <laughs> Witam moją zieloną wróżkę, Sylwusia. Sylwusia, dzień dobry. Anusia Biała Wróżka, dzień dobry, Anusio. Tu pod nóżek białych wróżek słyszę, <laughs> czuję, <laughs> czuję obecność i dziękuję za wsparcie. Witaj, Joanno. Witaj, Joanno. W Sydney witam Ełk, witam Joasiu, witam bardzo serdecznie. Witam Radom, witam Warszawę, witam Śląsk, witam Gorzów Wielkopolski, Częstochowę witam. Kochani, witam całą Polskę. Witam moich sąsiadów w Niemczech. W ogóle witam wszystkich nowych widzów. Mam na imię Magdalena i posłuchajcie, jestem w Bawarii. I tak dzisiaj w nocy mieliśmy imprezę. Tutaj mamy, jak to powiedzieć, takie, to na pewno jest boisko sportowe, no i w ogóle taki punkt, powiedzmy, imprezowy. Wybudowany, bo to jest takie nowe, powiedzmy, no niech ma, nie wiem, 15-20 lat.
I w nocy o drugiej tak słyszę, gdzie to taka muza. A chyba nawet Rammstein leciał. Posłuchajcie, no i wyszłam na balkon i słyszę stąd. No nie, no przecież tu jeden do drugi dom są stawy, to nawet nie ma miejsca. Posłuchajcie, tak echo odbijało tu, nie wiem, chyba od góry, od tutaj od Galgenbergu. I wyszłam przed dom i Boże, piękne niebo gwiaździste, impreza. Zobaczcie, co przez te 2 lataśmy stracili. No właśnie, cośmy zyskali. Ale jak cała miejscowość po prostu żyła, miała w końcu, jak już tutaj jestem, w październiku będzie 2 lata, jak tu jestem, to posłuchajcie, po raz pierwszy jest impreza dla wszystkich. Dla wszystkich, posłuchajcie, kochani. Ależ przecież to o to chodzi, żeby potańczyć, żeby się zabawić, żeby posłuchać dobrej muzy, po prostu pobyć w towarzystwie, bo człowiek jest istotą społeczną. Nie tak, żeby się zamknąć i siedzieć. I najlepiej się zamknąć i siedzieć. <laughs> Nie, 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 nie. Wiecie, kochani, to jest tak. Sączą nam te informacje. To znaczy, kochani, one idą. No to jak, ja nie mam już tyle lat już, ho, ho, ile to my nie mamy telewizora. Także nie oglądamy. Nie wiem, co mówią. <clears throat> Owszem, wiadomości słuchamy, radia słuchamy, ale teraz ostatnio słuchamy Charivari, jest takie tutaj radio niemieckie. Polskie radio też od czasu do czasu też słuchamy, no bo te wiadomości są istotne. No w internecie wystarczy otworzyć telefon, też powiedzmy jesteśmy na bieżąco. Ale zobaczcie, jak człowiek się tak nasłucha, jak jest źle i jak jest niedobrze, to jak będzie myślał? Dobrze czy źle? A przecież sięgnijmy tak wstecz. Taka mała retrospekcja. Kiedy telewizja mówiła o pozytywnych zdarzeniach? Czy w ogóle kiedykolwiek? <laughs> I niech nam to da do myślenia. Czy mówiła o tym, że trzeba się wspierać? Że trzeba sobie pomagać? Tak, oczywiście ja nie mówię o takich tematach, że posłuchajcie, to taki nie, to teraz to musimy tu pomóc, musimy pomóc. Nie, najpierw musimy pomóc sobie. To tak jak jest ta maska tlenowa w samolocie. I jak jest instrukcja? Nie zakładamy najpierw dziecku i się dusimy. Najpierw zakładamy sobie, a później dziecku. No bo przecież musimy mieć siłę, musimy mieć oddech i musimy żyć, żeby pomóc drugiej osobie. Aha, a jakie ciekawe. I jakie ciekawe do mnie przyszło, kochani, zobaczcie. Ach, czerwony pomidor, drugi, trzeci, no. Mówię do męża wczoraj tak, no to rozkroimy tego pomidorka na eleganckim talerzyku i zjemy. Mąż mówi, dobrze, poczekaj jeszcze chwileczkę, jeszcze, niech on taki będzie w pełni czerwony. Truskawki mi się skończyły w ogródeczku, dużo ich nie było, ale jakież były smaczne. A pytanie, kochani, a jak cena truskawek w Polsce, jak to jest? Czy to już jest tak w pełni sezon, czy ten sezon powoli przechodzi? Bo w sumie lipiec.
Bo brakuje mi takich. Tu się posłuchajcie, te truskawki są tak po 200 kilogram, kosztuje truskawek 6,99, tak w sklepie. I się kupuje tak w takich jest pojemniczkach, nie wiem, tam ćwierć kilo, pół kilo. No można oczywiście wziąć więcej, a u nas się te truskawki kupuje na ubijanki. Jedzie się do, nie wiem, przy drodze, u nas na przykład w naszej miejscowości, czy na targu, czy gdziekolwiek, ktoś tam ludki stają, mają, tak powiem, plantację i później wiadomo, że w określonych miejscach można te truskawki kupić. Można zrobić dżemy, można zrobić kompoty, można zrobić truskawki ze śmietaną. Wow, wow. I tych truskawek po prostu jest, no i oczywiście z makaronem, czy z kluseczkami jakimiś takimi. No, dużo różnych przepisów jest i oczywiście ciasta też najróżniejsze. A tu troszeczkę to jest inaczej. Kochani, <clears throat> jest niedzielnie, ale wrócę do tematu tego mojego taty. Jak już przyszedł, to go wspomnę. Dzień dobry, Mariolu. No pamiętasz mojego tatę. Tata był złotym człowiekiem i jak mama była osobą, powiem tak, no już w pewnych momentach lekko denerwującą, to tata był oazą spokoju. To była osoba, w której zawsze miałam wsparcie. Ale on w ogóle zawsze każdemu dawał wsparcie. I zobaczcie, jak mamy w życiu. Jeżeli nie mieliśmy tego ojca ze wsparciem, to go cały czas poszukujemy. Ale jeżeli mieliśmy, to może powiem po sobie, to wiem, jak to wygląda i wiem, czego chcę. I myślę, że to też jest istotne w naszym życiu, te dokonywanie naszych wyborów, każdych życiowych, na podstawie naszych albo widzimisię, albo na tym, co już poczuliśmy. Bo istotą jest, żeby wspierać siebie, być sobą, wspierać innych, ale tak naprawdę to chyba istotą, no nawet nie chyba, jest budowanie dobra i odróżnienie dobra od zła. I gdy czasem czegoś nie wiemy, czy to pójść w lewo, czy w prawo, no to trzeba zadać sobie pytanie, czy to jest zdarzenie, czy dana rzecz to jest, pochodzi od źródła miłości, czy od źródła nienawiści. O, i chyba to będzie najlepsze rozróżnienie. Bo też jest taki tekst, że po owocach ich poznacie. Posłuchajcie, no to już jest takie podsumowanie, ale jak często mamy w życiu, że nie wiemy, co zrobić, jaką decyzję podjąć. Ja przypominam, mówię, ale może mnie jest łatwiej, bo może u mnie to inaczej działa. Może ja to tak zawsze czułam, że słuchajmy siebie, ale jaką, że trzeba mieć odwagę w sobie, żeby słuchać siebie.
I to tak naprawdę na każdym kroku. I jaką trzeba mieć świadomość, żeby zobaczyć, jak wiele myśli moich własnych mnie ogranicza. I <clears throat> mamy tutaj w budynku kuchnię, posłuchajcie, kochani. <clears throat> No i ta kuchnia, jak wiele różnych kuchni, jest taka, a nie inna, ale że jest kilka, to ja ją do tej pory odróżniałam, że tak jakby coś w tej kuchni było. No i posłuchajcie, no dobrze, no kuchnia, kuchnia. Zmieniłam firanki. I tak stoję w tej kuchni i mówię, ale tak, coś tu jest nie tak, takie coś tam czuję, nie tak w tej kuchni. I był taki obraz, takie mazaje. I patrzę tak na ten obraz, taka reprodukcja, mówimy reprodukcję, taka kolorowa i mówię tak, nie, to nie pasuje do tego miejsca. Posłuchajcie, wyniosłam, zmieniłam miejsce. I <clears throat> dlaczego to opowiadam? Posłuchajcie, były pewne osoby, akurat, które przy tej kuchni, z tej kuchni korzystały i gdy te osoby się wyprowadziły, to nagle poczułam różnicę. I ja ją rzeczywiście poczułam. I nagle weszłam do tej kuchni i ta kuchnia tak, jak to można powiedzieć, wyjaśniała. Rozjaśniła się. O, może to będzie lepsze słowo i tak bardziej po polsku. I teraz, gdy przychodzę i zaglądam i mówię, wow, to pomieszczenie jest takie, no nie waham się użyć słowa piękne, ale takie czyste energetycznie. I teraz właśnie widzę, dlaczego to nie pasowało mi. I zobaczcie, to jest tylko pomieszczenie. Jak wiele tych energii takich w naszym towarzystwie, znaczy energii, tych przedmiotów jest. Przecież otaczamy się przedmiotami różnymi. I tak jak kiedyś powiedziałam Marioli, pamiętasz Mariola? Po prostu w twoim całym pięknym domu, gdzie jest mnóstwo cudownych rzeczy, jest jedna rzecz, która mi nie pasowała. I to oczywiście znamy temat. Nie wiem dlaczego, bo posłuchajcie, na pytanie, dlaczego ja to wiem, to odpowiem tak. Nie wiem, tak mi przyszło. <laughs> Ale myślę, że to jest właśnie to odczuwanie, ta intuicja. Czy wy też tak odczuwacie, Sylwusiu? Dziewczyny, panowie? Czy jest tak, że właśnie widzicie taką, zauważyliście różnicę, że było coś, co wam do końca nie pasowało? I posłuchajcie, to tak jest z tymi chorobami. Najpierw jest zaburzenie energetyczne. Zaburzenie energetyczne, które tak, najpierw mówimy, o, poszlibyśmy, kurczę, no w sumie to nic nas nie boli, ale jakiś jest problem. Coś jest nie tak. Robimy sobie badania i mówimy, badania dobre. A nie myśleliśmy nad tym, że może jest to zaburzenie energetyczne, które spowodowane było tym czy tamtym.
I może trzeba by najpierw nad tym tematem się zastanowić. I wrócę do tematu, jak kiedyś, jak nagrywałam tam Würzburg, tą perspektywę, jechaliśmy z kolegą z pracy, zaprowadzaliśmy tam samochód. I posłuchajcie, on w pewnym momencie stanęliśmy tam właśnie na tym parkingu, on wyszedł i mówi, posłuchaj, muszę, nie wiem, jakąś kawę, muszę sobie zrobić jakąś przerwę, nie jestem w stanie prowadzić samochodu, bo mnie tak boli głowa. A ja mówię, gdzie tu jest jakaś ławka? A do czego nam ławka? No poszukajmy, gdzie jest ławka? No to siadł na ławce, siedliśmy, usiądź i ja mówię, ten ból z głowy ci zdejmę. I zaczęłam ten ból z głowy zdejmować. I posłuchajcie, no nie wiem ile to upłynęło tam, 5 minut może wszystkiego. I on mówi, ja mówię, no i jak? Już przeszło ci, bo czuję, nie? On mówi, rzeczywiście, nic mnie nie boli. I zobaczcie, kochani, jak to czasem warto usiąść z dobrą kawą i się zastanowić, skąd mamy przyszło jakieś działanie, zdarzenie, skąd się ono wzięło. <laughs> Ale mi dzisiaj przyszło <laughs> niedzielnie. Kochani, <clears throat> nagrywam już 5 lat, kochani, od 2000, Boże, 6, od października, chyba październik był październik, listopad 2016 roku. Tych filmów na moim kanale jest chyba około 900, ale polecam Wam wejść w playlisty. Playlista i jest Nasze Zdrowie, bo ostatnio powiedziałam Nasza Odwaga, Nasze Zdrowie. Nie, nie, kochani, sprawdziłam. <clears throat> W międzyczasie zmieniłam nazwę. Nasze Zdrowie. I w tej playliście są tematy na przykład o ziołach. Takie, no, dotyczące zdrowia. Różne oczywiście, nie mówię, żeby zaraz wszystkie obejrzeć, ale zobaczcie, bo takim ciekawym tematem, który mam bardzo dużą oglądalność, jest robinia akacjowa. My mówimy akacje, a to jest robinia akacjowa. No, ale to polecam. <laughs> Tam jest Joasiu, <laughs> Sydney, chyba oglądałaś kiedyś to. Posłuchajcie, tam jest akurat w odcinku mam małego perunka. No, perunek był mały, fajniusi. <laughs> Urósł na wielkie bydle 42-kilogramowe. <laughs> Ale zobaczcie, jak ta przyroda, jak ten świat nas otacza. I gdy słyszymy tupot nóżek białych wróżek, to ta rzeczywistość staje się piękniejsza. Te wróżki przynoszą nam takie słońce, taki rozbłysk energii pięknej, pięknej energii, takiej wspierającej. Bo Aniu, ja to tak odbieram, Sylwusiu. Dziewczyny, Basia, Basia. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że możemy wypić rano kawę. Zobaczymy, co będzie jutro. <laughs> Czy to będzie kawa, czy to będzie coś innego. Może trzeba by coś wymyślić innego.
Ja dzięko życzę Wam wszystkich spokojnej niedzieli. I posłuchajcie, ta hodowla <laughs> pomidorkowa jest bardzo tutaj popularna. Bardzo na balkonach stoją, tak patrzę, mówię, znam te kwiatki. No, przechodziłam, w Ingolstadzie byłam. Boże, mówię, ale zielono na balkonie, znam te kwiatki. No znam, bo mam takie same, to znaczy te pomidory. <laughs> Nie znaczy, że jak się ma balkon, trzeba hodować kwiaty. Kwiaty też. A u mnie atrakcja, zobaczcie, kaktusów. Ile ja mam tych kaktusów. Nigdy nie hodowałam kaktusów, a teraz te kaktusy, nie wiem, do mnie chyba przemawiają, ale czekam, jak zakwitną, a będzie to kwiat jednej nocy. <laughs> Pa, kochani, do zobaczenia. Ale może to pa to jest takie mało energetycznie, kochani. Pa, pa. Miłej, spokojnej niedzieli i nadchodzącego tygodnia takiego. Życzę Wam, abyście odkryli coś, co sprawia Wam radość. O, to może powiem tak, życzę Wam i życzę sobie.